Siemano mordeczki, z tej strony hexxoo i witam was w kolejnym filmie z gry Stumble Guys na tym kanale. No i moi drodzy, otrzymaliśmy zapowiedź nadchodzącej aktualizacji na oficjalnym kanale Stumble Guys. No i mamy parę naprawdę ciekawych przecieków na temat tej aktualizacji, więc dzisiaj obejrzymy sobie wspólnie tak zwany August Stumble Broadcast. Także moi drodzy, otrzymaliśmy tutaj coś takiego jak Broadcast, w którym mamy tutaj ziomeczków, którzy mówią o właśnie rzeczach, które nadchodzą właśnie do Stumble Guys. Więc tak, na samym początku mamy tutaj ogólnie nowe skiny. Mamy bardzo dużo nowych skinów, bo aż trzy. I na samym początku mamy takiego oto bananka, który jest całkiem naprawdę przyzwoity. Tak jak widzicie, mamy tutaj takiego ziomeczka, takiego bananosa, więc myślę, że bardzo fajnie. Poza bananosem, musimy przejść sobie trochę dalej, mamy kitka. Mamy takiego oto kotka, który jest całkiem przyzwoity, tak mi się bynajmniej wydaje. Tak jak widzicie, tak on tutaj wygląda. Poza tym wszystkim otrzymamy również takiego oto super bohatera, który tak czy siak myślę, że też jest całkiem, ale to całkiem fajny. I poza tym wszystkim mamy również nowe emotki, które tutaj widzicie. Mamy dabowanie, mamy tutaj chyba Infinity dabowanie, czy coś takiego. Aha, dobra, to są pojedyncze, czyli mamy dabowanie, mamy takie kręcenie się, tak jak tutaj mamy tego ziomeczka i mamy chyba wszystko. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ale tak czy siak wydaje mi się, że bardzo fajnie. Ogólnie, moi drodzy, to nie jest wszystko, ponieważ znalazłem tutaj taki materiał od MRT Gaming i on tutaj dokładnie, że tak powiem, przedstawił ten cały update właśnie, jak to wygląda w giereczce. Ogólnie to możecie ten update, że tak powiem, już teraz pobrać poprzez tak zwaną betę. Ale dokładnie, moi drodzy, beta właśnie na telefonach tylko i wyłącznie funkcjonuje i na telefonie jesteście w stanie sobie takową betę załatwić i pobrać, także myślę, że bardzo fajnie. I tutaj, tak jak widzicie, mamy dabowanie z superbohaterem, mamy tutaj kręcenie się z superbohaterem, także no, mamy trzy nowe skiny, więc myślę, że bardzo fajnie. Ogólnie tu mamy dwa nowe legendarki i mamy jednego epika nowego, także bardzo fajnie myślę. A i tutaj jest Let's Go, jeszcze taka emotka, wiecie, taka ten. I mamy nowe kroki przy okazji, mamy bananowe kroki, okej. I mamy poza bananowymi krokami, co mamy jeszcze? Mamy tęczowe kroki, okej, to brzmi i wygląda w sumie też giga fajnie według mnie. Więc nowy update, myślę, że fajnie. Tutaj macie jeszcze gameplay tym skinkiem. To też myślę, że bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. Okej, więc to wygląda bardzo fajnie w grze, ten skinek superbohatera. Skin superbohatera giga mi się podoba z tą tęczą. Wydaje mi się, że jest to mój tutaj taki faworyt według mnie. Co mamy jeszcze?
Poza tym wszystkim. Tu mamy dabowanie, okej. Mamy prezentację dabowania, to też całkiem przyzwoite. I mamy kręciołka, w sensie no to kręciołek też jest taki dość przyzwoity. To zapewne się pojawi już w następnym Stumble Passie. Okej, tutaj mamy banana skin gameplay. Zobaczmy, jak to Ej, tu wygląda <laughs> i ten dobra, nie, przepraszam. Banan to jest mój faworyt, to jest mój ulubiony skin od dzisiaj. Co jest? Nie, czemu on nie jest specjalny? On powinien być jakiś ultra specjalny, w sensie, nie wiem, jak jest coś specjalnego, to powinno być coś ultra mega specjalnego. Ten skin jest giga fajny, dobra. Ja będę polował na bananka definitywnie. Podoba mi się strasznie. <laughs> Ja, ale kozacko, jeszcze ma takie cool okularki. Giga fajnie wygląda banan. Giga mi się podoba, strasznie mi się podoba bananek. Jest przekoksem według mnie. I mamy jeszcze kotka. Ej, kotek też jest całkiem przyzwoity, ale myślę, że bananek tak czy siak on top. Bananek on top, to jest top G. Definitywnie. Dobra, ale kozacko. A tutaj jest jeszcze jakiś opening, dobra, to opening już nas mało co obchodzi. Więc, moi drodzy, tak, mamy oficjalny kanał Stumble Guys, tak jak tutaj widzicie. Mamy tutaj w ogóle masę różnych filmów i niestety, ale chyba nie będzie nowej mapki właśnie w po prostu w tej aktualizacji. Czy tu jest gdzieś napisane, kiedy to będzie? Nie mam pojęcia, ale mamy tutaj napisane, że jest august. Więc oczywiście, moi drodzy, te wszystkie nowości otrzymamy w Stumble Passie, który już za jeden dzień będzie, że tak powiem, inny i się zmieni i będziemy mieli po prostu te nowe nagrody. Będziemy mieli również dwa nowe skiny, które będą oczywiście tutaj w zakładce normalnie skinów. Będziecie sobie tutaj je mogli odblokować. Tutaj będą te dwa legendarne i jeden epicki, także bardzo fajnie. Ja osobiście mi się to strasznie podoba, bo Stumble Guys, jak widzicie, robi jeszcze aktualizację, więc bardzo fajnie. No i tak jak mówiłem, jak jakiś update będzie, to ja oczywiście wam o tym nagram. No i teraz wam o tym nagrywam, jeszcze sobie zagramy giereczkę, bo czemu by tak nie? Mam nadzieję, że możliwe, że jakaś nowa mapa zostanie dodana też potajemnie jakoś, nie mam pojęcia. Bo fajnie by było sobie, że tak powiem, zagrać na jakiejś nowej mapce. No ale co, zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie. Tak jak już wczoraj nawet widzieliście film, który całkiem w sumie nieźle się przyjął, jak na to, że myśleliście chyba, że już odchodzę od tego Stumble Guys, to całkiem nieźle się przyjął i tak czy siak myślę, że dużo osób zobaczyło, więc myślę, że bardzo fajnie. Możecie w O, mam takie, że tak powiem, rzadko to robię na filmach tutaj w Stumble Guysie, ale jeżeli, moi drodzy, oglądacie ten film do końca, w sensie jeżeli oglądacie do tego momentu, to możecie w komentarzu napisać, który... Aha, okej, odpadłem. Który z skinków, które tam wcześniej widzieliście, czyli banan, kotek i przy okazji superbohater, wam się najbardziej podoba? Według mnie mój faworyt to jest banan, ale możliwe, że wasz faworyt to jest jakiś inny skin. Ja jeszcze nie mam absolutnie pojęcia. Tak czy siak myślę, że update'cik wleci, bam, będzie super bam, będzie super, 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 super fajnie. Dobra, jeszcze sobie zagramy tutaj tą giereczkę. Postaram się wygrać, tak? Postaram się wygrać. No niestety chyba, no... A, Nie zostanie dodana emotka specjalna tak zwana, czyli taka, za pomocą której możecie na przykład komuś zrobić tak, czyli go po prostu przewrócić, bądź też zrobić coś innego. Takich emotek chyba niestety nie otrzymamy po następnej aktualizacji, więc troszeczkę słabiutko, ale mamy dwa nowe skiny. Ja czekam na kolejne update'y, jak będzie jakiś na przykład nowy skin specjalny, to definitywnie będzie coś fajnego. I czy ja przegrałem? Ja przegrałem chyba. Jestem trochę zmęczony jeszcze, ale chyba przegrałem. A nie, jestem, tako. Tako, cyk, cyk, bam, jestem dalej, jestem dalej. Dobra, mamy to. Dobra, zagramy tę grę do końca, już będę się wtedy z wami żegnał. Mam nadzieję, że update będzie fajny, w sensie <laughs> pewnie się pojawi za 2-3 dni. Póki co jest beta, jak już mówiłem, możecie zagrać w tej becie na telefonie. Jak się tam postaracie, poklikacie, to na telefonie da się. Na Steamie, na komputerkach się nie da niestety, więc słabiutko. Dobra, robimy wina, no. Czemu nie? Czemu nie? Robimy wina. Let's go, let's go. I koleś spadł, właśnie to widziałem. To było bardzo fajnie. Bardzo mi się to podobało. Dobra, nie wiem, jak on to zrobił, ale zrobił. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Czemu nie? Let's go. Pyk. Lecimy w górę. I w tym momencie pyk w tą stronę. I pyk, i w tą stronę. Dobra. Tu trzeba zwinność. Zwinność przy laserze zrobić. Czemu nie? Okej. Okej. Pyk. Mamy to. Jesteśmy coraz dalej. Dobra, nie wiem. Nudne te lasery, no w sensie nic się tutaj nie dzieje, ale dobra, ja tak nie mówię, bo powiem tak, nudne lasery i zaraz odpadnę, jak jakiś nob, więc lepiej tak nie mówić. Dobra, cyk. No i jesteśmy dalej. Jesteśmy w finale. Finał na 7 osób, w sensie, no, dziwne, ale cóż, co ja... A, 8 pozostało, ale nie pozostało 8, ale co to zmienia? Ja się nie znam, Stumble Guys zna się lepiej. No. O, to tak, jest, tak, jest, dobra, mamy to. Lost Temple, nie umiem grać tej mapy, ale może pierwszy raz uda mi się ją zwinować, zobaczymy, jak to pójdzie, bo nie mam absolutnie pojęcia. Lecimy tędy, lecimy tędy, po lewej tutaj jest szybszy strat, że tak powiem. Koleś to zrobił jakąś sztuczkę mechaniczną. Nie! Dobra. Jestem na prowadzeniu! Bomba. Nie! <laughs> Ale jestem upo. Jestem tak upo. Masakra. Nie, dobra, GG. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie. Widzimy się oczywiście w następnych materiałach ze Stumble Guys. No, GG. Cześć.